Słyszałem, że szykujesz tam jakiegoś disa, te, więc cię kurwa jadę jako pierwszy, bo jestem lepszy i mogę, czaisz? I przyjmuję twoje wyzwanie na MMA 2 i obiecuję ci, że będą cię kurwo wynosić. O własnych siłach nie wyjdziesz. Jebać cię. Haha, leno paleno kurwa, potańczymy trochę, co? Cześć księdzu jebany, tutaj Martin Crasoocky, wersy będą krótkie, zwięzłe i na temat, bo na taką kurwę szkoda czasu tracić, sram ci na sutannę, kondomie dziurawy, opatrzności nie masz, honoru w ogóle, więc nic kurwo nie mów i mi pucuj kulę, jesteś zwykłą ścierą na jednego hita, jebać cię kutasie, na ofiarę nie dam, kościół zaniedbany, jebie w nim okropnie, jebać ci zakrystię, chuj ci na gosposie, każdy twój ministrant trenuje przysiady, więc ma on być tutaj nieźle rozjebany, chleb powszedni wpierdol, więc głupot nie pierdol, jak już cię dorwę, tylko mi nie spierdol, rosół co niedzielę, gosposia gotuje, ja do niego pluję, spuszczam się na talerz, pluski ala papież, ksiądz uradowany, spija spermę z pały, modląc się do papy, różaniec analny, to tutaj codzienność, w gringle ciepły mocz, na dobranoc pierdol, ministrant spocony, o wybaczenie prosi, ksiądz już napalony, pałę podnosi, mikser ubijany, taki mamy klimat, chuj w ten celibat, byle podymać. Kończymy kazanie, czas na pojednanie, ciepły chuj ci w mordę, nie pozdrawiam, amen. O, amen, kurwa. Siema, jebać cię, kurwa, jesteś rozjebany, jak woda niegazowana. I nie wiem, jak tam twoi ministranci, co ich smyrasz pod prostatą i kościelny ich na urzędniczą odprowadza. Wiesz, o co chodzi, ty kurwo, elo.